Panie wójcie, proszę o kolejne pytanie, jeżeli są. Jeżeli nie ma... O, pan Andrzej Górecki zdążył. Proszę bardzo. A,
No, nie, nie chcę, żebym chyba zadawał pytania, ale panie przewodniczący, jakoś sobie nie wyobrażam, chociaż dużo rzeczy mogę sobie wyobrazić, że
słucham. Pan sobie ciągle nic nie wyobraża. No. Proszę bardzo.
no, nie mogę sobie wyobrazić, że informacja o tym, że tu była taka skarga na policję, nie będzie się znajdowała w Kurierze Raszyńskim. Moim zdaniem powinno to, to, się, to być zamieszczone, gdzieś tam może z jakąś, może tylko ewentualnie z jakimś streszczeniem. Ale panie przewodniczący, jeżeli chodzi o tą sprawę, to rzeczywiście tu mieszkańcy mają rację. Trochę się radni rzeczywiście tutaj jak gdyby trochę pogubili w tym wszystkim, bo właśnie w tym, że pan Ostrzyżek miał rację, ale to pozwolę sobie dokończyć, panie przewodniczący, że jeżeli chcemy nagradzać policjanta, proszę niech komendant się zwróci o to do Rady Gminy i z konkretną, z konkretnym wnioskiem do konkretnego policjanta, a nie tak ad hoc y, dawać im hurtowo y, nagrody.
W czym? Ale w czym?
To po pierwsze.
Jakie nagrody?
E,
Przepraszam bardzo, nie mówmy o nagrodach, bo nie było nagród.
ja mówię już z poprzednich lat, tak to wyglądało. I panie przewodniczący, wydaje się, że ja chyba to też proponowałem wcześniej, wypadałoby moim zdaniem załączyć te pisma i stanowisko, a jak nie, to protest Rady powinien się zredagować i zostać wysłany do chociażby powiatowego, moim zdaniem jeszcze wyżej do policji, właśnie załączając tego typu listy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za e, taką trafną opinię pana przewodniczącego. Proszę, pan Czesław jeszcze na jako mieszkaniec. Proszę, panie Czesiu.
Szacunek dla pana radnego i przewodniczącego.
Dziękuję.
Ja mam właśnie odnośnie policji yy, taką yy, dyskomforcję. No, złapano złodzieje, wypuszczono. Yy, przykład daję u pana Hoffmana przy dziewiętnastego kwietnia. No mnie okradziono między innymi, a tam później yy, złapano go, no nic nie miał przy sobie, no i go wypuścili. No. Jak tak można?
No tak nie można, ma pan rację. Dziękuję bardzo za wypowiedź. Dobrze, w związku z tym, że nie ma pytań z sali, ten punkt już zamykamy.
Ja jeszcze tylko może do, odnośnie tego publikowania tego listu, ja nie wiem, czy akurat ci, co napisali ten list, życzą sobie, żeby ten list publikować i nie wiem, czy to jest do, do końca dobre rozwiązanie.
Pan Sławek jeszcze?
Najpierw spróbujmy zorganizować to spotkanie, nie wiem, z komendantem, niech się ustosunkuje do ewentualnie do, do tego pisma i tak dalej. No, żebyśmy nie, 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 nie zrobili, nie, nie, nie wielu.
Gdzie z Kacprą Gielą niewiele po prostu, dokładnie tak.
Także